Cześć, witajcie na kanale Kolba TV. Ja jestem Morden, dziś za kamerą stoi Julia.
Hello!
I zaczniemy od środków na komary, bo one tu strasznie nam latają. Znane i lubiane środki Muga. Nagrałem ostatnio film short na ten temat, czym się różnią, jak ich używać, więc nie będę się teraz powtarzał. Link macie w opisie. Ale chciałem Wam pokazać takie urządzenie jak Tick Off na kleszcze. Ja sobie tutaj dowiązałem kawałek sznurka, zaczepiam to o szlufkę. Jest to elektroniczny odstraszacz kleszczy. Po miesiącu testowania, że odkąd go noszę ze sobą do lasu, w góry i w inne miejsca, nie miałem żadnego problemu z kleszczem. Ok, jak już mamy owady za sobą, chcieliśmy sobie dzisiaj z Wami porozmawiać o turystyce. I turystyka to, czy outdoor szeroko rozumiany, to nie tylko bushcraft czy survival, a w zasadzie bushcraft i survival jest taką niszą tego outdooru. Głównie outdoor kojarzy nam się z turystyką pieszą, górską, rowerową, kajakową, więc nie potrzebujemy tych wszystkich <laughs> krzesiw i innych rzeczy, które zapewniają nam przetrwanie. Julka, ty chodzisz po górach?
Chodzę.
Ale wiesz, że tarnowskie góry się nie liczą.
Wiem. <laughs>
<laughs> To gdzie ostatnio wchodziłaś?
Ostatnio byłam w Tatrzańskim Parku Narodowym. A tak to jeździmy sobie do Wisły albo do Ustronia pochodzić.
Fajnie, ja też ostatnio, może widać, Korona Gór Polski, wstąpiłem do klubu, zbieram pieczątki, byłem już na początku maja na Ślęży. I oczywiście po długiej przerwie, ja też miałem kłopotów trochę zdrowotnych, góry w 5 minut pokazują Ci, że nie masz kondycji. Aczkolwiek nie było tak źle, dość gładko tą górę sobie pokonaliśmy. Żywność, wodę czy kawę możemy oczywiście kupić w schronisku, na szlaku, w jakiejś restauracji, ale możemy też zabrać te rzeczy za sobą, czasem właśnie w takich miejscach gastronomicznych, turystycznych. Dość, że kolejka jest dość spora, kawa nie jest najtańsza, to jej jakość też czasem i smak pozostawia wiele do życzenia. Jednym ze sposobów jest po prostu zabranie kawy ze sobą w termosie. My się dzisiaj właśnie tej kawy napijemy. Mamy jakieś takie drobne przekąski właśnie do kawy i na słodko, i mięsne. Posiłek też można ze sobą zabrać gotowy albo sobie po prostu ugotować i w takim food jugu, czyli termosie do żywności, zabrać ze sobą. Wodę możemy zabrać w butelce takiej jak Nalgenka. Możemy też korzystać z filtra Grail i w zasadzie z każdego zbiornika wodnego, jaki napotkamy po drodze, możemy sobie wodę przefiltrować. Tą przefiltrowaną wodę można też gromadzić na przykład w butelce, którą mamy ze sobą.
I mamy taki bukłak MTAC, który mocujemy w środku w plecaku, system hydracyjny. Ja 2 lata temu po górach bardzo korzystałem z podobnego systemu i naprawdę jest to świetna opcja, kiedy wędrujemy w górach, ponieważ jeżeli chcemy się napić, nie musimy zatrzymywać się, wyciągać tej butelki naszej z plecaka, tylko po prostu robimy sobie łyczek, za 5-10 minut kolejny. To co, może napijemy się kawy?
Pewnie.
Ty masz swój kubek?
Nie mam.
Nic nie szkodzi, bo termos Esbit ma kubek już w zestawie. Naciskamy sobie. Kawka. Ja akurat mam kubeczek emaliowany. O, mamy kawę i zajęło to naprawdę chwilkę.
Ale dobra kawka.
Dobra, fajna. W ogóle mamy 30 stopni.
Czuć.
Mam taki kompasik od razu z termometrem Silva i w zasadzie noszę go tak awaryjnie, bo z reguły korzystam z aplikacji na przykład mapy CZ gdzieś tam w terenie albo mapy turystyczne. Zwłaszcza fajnie w górach to działa. I jesteśmy przy drodze Świętego Jakuba. Jest to chyba najstarszy szlak w Europie. Słyszałeś kiedyś o tym?
Nie.
Masz takie muszelki czasem, pokażę Ci, jak będziemy na górze Świętej Doroty.
Okej.
I to szlak ten w zasadzie chyba idzie od Ukrainy, ten nasz, aż do Santiago del Compostela.
Mhm.
I już tysiącletnia droga to jest.
Ale super.
I przechodzi tutaj koło nas i czerwony szlak to jest, z tego co pamiętam, szlak Huzarii Polskiej, a my pójdziemy sobie żółtym szlakiem na górę Świętej Doroty. Mapa Google nie chce mi się za bardzo wczytać, bo nie mamy zasięgu, a mapy CZ mają taki plus, że pobierasz mapę do telefonu i masz ją cały czas dostępną, że wystarczy ci tylko GPS, więc działa zawsze. Mapy Google potrafią nas wyprowadzić w pole. Już nie jedno...
Owszem, potwierdzam, wiele razy tak się stało. <laughs> Gdzieś szłam albo jechałam.
Dopóki się jeździ po takich głównych drogach i podróżujesz od miasta do miasta, to mapy Google są super, ale jak chcesz ich korzystać turystycznie, to już jest słabo.
To już świruję.
Dlatego mam taką nakładkę mapy turystyczne. Widzisz, tu masz ten taki znaczek, to jest ten droga Świętego Jakuba.
Mhm.
I jeszcze mam taką fajną aplikację, z której korzystam często w terenie. PlantNet. Podlinkujemy. I na przykład, czy wiesz, co to jest za drzewo, które tutaj rośnie koło nas?
To jest drzewo liściaste.
Aha.
To trochę jak z grzybami.
Tak, też są takie. I teraz mamy liść, ogólny wygląd rośliny. No i mamy teraz wyniki, że jest to dąb wieloowocowy, 59% szans, że to jest, trzeba by go bardziej ofotografować, zrobić całą roślinę i tak dalej, żeby mieć 100% pewności, jaka to jest konkretna odmiana, ale dzięki temu można sobie rośliny identyfikować. W ogóle rzeczą, którą jeszcze zawsze ze sobą zabieram, zwłaszcza w góry, to jest peleryna. Jakakolwiek, tu mamy takie poncho. Ono się zawsze może przydać, zwłaszcza że w górach pogoda zmienia się po prostu w kilka sekund. Nawet latem, jak wędruję, biorę taką czapkę zimową, bo rano albo wieczorem potrafi być zimno. A jak śpię na przykład w namiocie, też jak jest jakaś taka pogoda, to nawet jak masz trochę letni śpiwór i jednak jest zimno, to czapka robi mega robotę.
Przydaje się, owszem.
Można też na przykład w lecie tą naszą wodę zapakować w tą czapkę i ona nam się tak nie nagrzewa, ma izolację fajną termiczną.
I ona...
No może nie tak jak termos, ale zawsze jakoś to tam pomaga w jakimś stopniu.
Ale zawsze coś.
I oczywiście, co musi być w każdym plecaku? Papier toaletowy.
Papier toaletowy.
Papier toaletowy różnie bywa.
I węgiel jakby się dostało sraczki.
Węgiel i coś na ból głowy na przykład, bo to też potrafi zrobić.
I ibuprom.
Tu mam na przykład jeszcze jakieś herbatki z hotelu. Po prostu były tam, wiesz, zabrałem sobie, bo ja z reguły nie piję herbaty, ale faktycznie jak jest ci gdzieś tam ciężko na żołądku, coś, herbata jest na pewno dużo lepsza od kawy, nie? Można sobie ją gdzieś zaparzyć.
Owszem.
Zwłaszcza że w jakimś tam schronisku możemy na przykład dostać wrzątek i już mamy swoją herbatkę, nie?
Mhm.
Więc tak, a jak mamy kuchenkę i sobie gotujemy, to
To już w ogóle można sobie zrobić, zagotować.
no dokładnie. To co, dopijamy kawę, ruszamy na górę Świętej Doroty i tam sobie też coś pogotujemy na kuchence.
Dopijemy kawę.
Rozpocznij trening.
Już za tydzień opowiem Wam, jak poświęcając 20-30 minut dziennie odbudowuję swoją kondycję przed wyruszeniem na trudniejsze górskie trasy. Co jeszcze obowiązkowo zabieram na górskie wędrówki? Dlaczego warto zabrać ze sobą lornetkę i co w górach można przez nią zobaczyć? Jak w terenie przygotować prawdziwy, smaczny i zdrowy posiłek, nie zwiększając masy swojego plecaka? Do zobaczenia na szlaku!